Cześć, witajcie, ja jestem Neksu i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Na samym wstępie chcę wam przypomnieć o moim Instagramie neksu przez 3u, pierwszy link w opisie, wpadajcie oraz zostawcie łapkę w górę dla zasięgu. Także co, ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Kamera SD Card jest to profil na Twitterze i kanał na YouTubie stworzony przez człowieka, który znalazł stary aparat, a na nim dziwne nagrania, które wrzuca na kanał. Często filmy pokazują jakiegoś człowieka w masce, dziwne rzeczy w domu albo jak idzie przez las w nocy. Wszystkie są przerażające i myślę, że nie są ustawiane.
Something happened, and I found myself back at home with no memory of what occurred. All I remember is that their apartment lights were not working. Then I discovered this video on my mobile. I don't remember filming it.
I have a use for you. I have a use for you.
W sierpniu 1989 roku rodzina znalazła nagranie, gdy ich samochód się zepsuł. Kaseta była w starej, rozdartej kurtce gdzieś na drodze 205, niedaleko Stockton w Kalifornii. Po tym jak rodzina zobaczyła całe nagranie, oddali je lokalnej policji. Nagranie pokazuje, jak płonie dom i jakiś cichy głos mówi słowa: starożytny duch zła. Potem słychać tylko śmiech i głośny oddech, a na końcu rozmowę z jakąś postacią, która nazywa się Omar. Do lokalnych władz zgłosiło się około 1500 ludzi. Gdy nagranie zostało pokazane w telewizji, sprawa została rozwiązana. Kilku lokalnych ludzi wspomniało, że jest to dom w Redwood City, około 100 km od miejsca, gdzie znaleziono nagranie. Złapano 17 i 19-latka, którzy przyznali się do popełnienia tego czynu.
This is what goes through his mind as he sets and watches his fires. Stymied, investigators released the video to television. This led to the identification of the blazing homes.
What we have here is a rare view, complete with sound, of how the serial arsonist views his work. This is pure sex. These people are absolutely fixated on just how powerful fire is, on how it destroys things, on how it smells, how it looks. Every aspect of this is the equivalent.
Nagranie pokazuje rozbicie się samolotu. Miało to miejsce 10 sierpnia 1984 roku, gdy Cessna O1 Bird Dog była pilotowana przez Jamesa Jackadla, który był w drodze między lotniskami Granby a Jeffco w Colorado. Pilot nie brał pod uwagę wysokości gęstościowej, która spowodowała rozbicie samolotu. Chwilę przed wypadkiem słychać, jak James mówi coś do pasażera Ronalda. 3 lata później para znalazła wrak wraz z 7-minutowym nagraniem.
Damn, hang on, Ronnie!
To straszne nagranie pokazuje ostatnie chwile tego mężczyzny, zanim się zgubił w paryskich katakumbach. Mężczyzna chce znaleźć wyjście. Z każdą sekundą staje się coraz bardziej spanikowany. Wyrzuca kamerę, ale on cały czas nagrywa. Widać, jak idzie w kierunku ciemności, a następnie znika. Od tamtego momentu nie wiadomo, czy przeżył, czy został tam na zawsze. Kamera została znaleziona przez jakąś grupę poszukiwaczy. Oddali ją policji, ale nadal nie wiadomo, jak potoczyły się te sprawy.
He's running faster and faster and faster, deeper and deeper into the catacombs. And all of a sudden, we hear his breathing get louder and louder, as though something was scaring him. He's frightened, he's frightened. Occasionally he stops, perhaps to try to decide which way to run among all the many different corridors. He's running faster and faster and faster, deeper and deeper into the catacombs. And all of a sudden, this video camera
16 kwietnia 2014 roku miała miejsce katastrofa morska u wybrzeży Korei Południowej. Statek Sewol, płynący z Incheon do Jeju, wywrócił się do góry dnem podczas zwrotu o 45 stopni w prawo. Pasażerom powiedziano, żeby pozostali w kabinach, wtedy cała ekipa i kapitan opuścili statek. Niektórzy ludzie nawet gdy zobaczyli wodę, zostali w środku. Znaleziono dwa telefony, na których były nagrania. Właścicielami byli dwaj nastolatkowie z Danwon High School, żaden z nich nie wyszedł z tego cały. W nagraniu słychać, jak dwójka śmieje się między sobą, a w tle słychać przejęte osoby, rozmawiające o swojej rodzinie. Wszyscy wydają się być zmieszani całą sytuacją i instrukcjami załogi, żeby zostać w pomieszczeniach. Niestety nagrania nie mogę pokazać, ponieważ jest dość smutne, ale oczywiście zostawiam wam link w opisie. Także to by było na tyle w tym odcinku, jeżeli tutaj wytrwałeś lub wytrwałaś, jestem z ciebie bardzo dumny. Pamiętajcie, możecie strzelić łapkę w górę dla zasięgu oraz wbić na mojego Instagrama za każdego followa pod moim profilem. Odwdzięczam się lajkiem pod waszym najnowszym zdjęciem, także to ja już nie przedłużam, nie zapraszam wam poranka, popołudnia czy też wieczoru. Trzymajcie się, na razie, cześć.